Papież po celebracjach, prawda? O, kochany pan pułkownik.
Kochani, jeszcze specjalnie dla niego zatańczymy refren. Podnosimy do góry dłonie w geście pokory. 4 zwycięstwa Bożego. Uwaga! W górę! I krzyczymy hej! Od razu w górę! Nie słyszę! W refrenie też będziemy krzyczeć hej! Uwaga! W górę! Jeszcze raz! W górę! Teraz gest ubóstwa.
Tak.
I od razu hej! Uwaga! Ubóstwo! Ubóstwo! Ufność! Ufność! Miłość!
Słuchajcie, brawa dla pułkownika, brawa dla pana pułkownika.
Miłość!
Genialny, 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 genialny. Ojej. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.